Tak, słucham.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nazywam się Lemiesz Sylwia, firma Power Fresh. Pragnę poinformować, że ma Pan do odbioru samojeżdżący odkurzacz. Po odbiór prezentu serdecznie zapraszam.
Jaki, jaki odkurzacz?
Samojeżdżący odkurzacz. Po odbiór, pre...
A, no.
Po odbiór prezentu zapraszam Radom, dwudziestego siódmego lutego środa.
Chwilkę, chwilkę, bo pani szybko mówi, ja muszę zapisać. No.
Hotel Gromada o godzinie, o godzinie jedenastej lub czternastej, która bardziej odpowiada?
Gromada, no. A który to jeszcze dzień jest?
dwudziestego siódmego środa.
O jeden, to o jedenastej nie mogę, bo mam wizytę w pupie, bo ym, chyba mi pracę znajdą w końcu.
A czternasta?
O czternasta lepiej, no.
A na jakie imię nazwisko?
No jest, tak pani od razu, a jak pani się, na, jak pani miała na imię?
Sylwia.
Sylwia. A nie, to ładne imię.
Na jakie, na jakie imię nazwisko zarezerwować?
Mariusz
Tak?
Trynkiewicz.
Krynkiewicz, tak?
Tak.
A imię żony lub partnerki? Samo imię?
Julia.
I trzydziesty rok życia Państwo mają ukończone, prawda?
Chociaż ja tutaj partnerki tak nie lubię, wolę syna. Słucham?
I trzydziesty rok życia mają Państwo ukończone?
Oczywiście, że tak. Tato trochę stara dupa, wie pani. Ale...
Słucham?
Nie, nic, nic nie mówiłem. Mówię, że żona starsza.
Na czternastą, tak, panie Mariuszu?
Czternastą, tak.
No i to jest z okazji dziesięciolecia powstania samojeżdżący odkurzacz, on ma czujniki, dzięki którym nie spada ze schodu, sprawdza się na każdej powierzchni.
I? A to nie, to ja na parterze mieszkam.
Na spotkaniu...
To u mnie nie spadnie ze schodów.
No dobrze, na spotkaniu odbędą się warsztaty podczas, y, dotyczące problemu z jakości powietrza. Przedstawimy, jak dbać o powietrze, które nas otacza, filtrowanie, jonizowanie, odświeżanie. Należy być w parze Radom, dwudziestego siódmego lutego środa, Hotel Gromada, ulica Gabriela Narutowicza dziewięć, czternasta godzina, Julia Krynkiewicz, Mariusz.
Mhm.
Na ten numer trzyma Pan wszystkie informacje o spotkaniu. Firma Power Fresh, ja nazywam się Lemiesz Sylwia i samojeżdżący odkurzacz z okazji dziesięciolecia powstania firmy. Dziękuję za rozmowę, do zobaczenia.
A proszę pani, chciałem spytać coś.
Tak?
Bo ja, ten odkurzacz jest tak inteligentny, że on jak wejdzie mi do domu, to on może mi przykładowo zhakować ekspres, bo miałem taki problem z sąsiadem, że on chyba swoim pilotem potrafi mi włączać i wyłączać telewizor. I ja mówię mu, Sylwek, nie rób tak, tak nie wolno, to nie jest społecznie, społeczne zachowanie, tak nie wolno.
Nie.
A on wtedy mówi, Mariusz, mo- można.
Nie, to...
I ja mówię, że nie, ale on mówi, że tak. I kto ma rację wtedy?
Proszę pana, to jest... Ten odkurzacz jest uruchomiony przyciskiem, więc tutaj nic panu nie skakuje. Z mojej strony to wszystko, dziękuję.
On, on, mi, on, mi jeszcze, on mi jeszcze tam mówił, że w Sztumie tak, mo, w Sztumie tak się nie da, ale u mnie się da.
Dobrze, proszę pana, jak mówię, tutaj się nie da. To panu, u pana będzie i pan będzie nim sterował, nikt inny.
Dobrze.
Z mojej strony to wszystko, dziękuję, do zobaczenia.
Do usłyszenia.